Siema, nazywam się Milan i stwierdziłem, że zacznę nagrywać swoje głupie pomysły. Dzisiaj w planie wbić się na Śnieżkę, pomimo tego, że jest ciemno na dworze, pomimo tego, że wieje straszny wiatr i prawdopodobnie pada tam deszcz. No ale co, jakoś damy radę i teraz pokażę wam, co zabieram ze sobą w tą podróż. Jeżeli chodzi o ciuchy, to wiadomo, tutaj bielizna termoaktywna i na dół, i na górę. Jedna rękawiczka, bo drugą zgubiłem. Góra głowy, czapka i komin. Jeszcze z ubrań tak, tutaj spodnie narciarskie z Kolumbii, moja kurteczka narciarska TNF-a i najcieplejszy wełniany sweterek od babci. Ze sprzętu takiego typowego, no to kolka, żeby naładować trochę węgli na górze, sneakersik, woda, jakiś krem, żeby posmarować twarz, latareczka, czołówka, no i plecaczek z butów. No to mam Salomony i raki znajdują się już w samochodzie. Tak jak wam nagrałem, zatankowałem już samochód i jestem w drodze do Karpacza na swój ulubiony parking. Tam zostawimy autko i będziemy ruszać i wtedy wam więcej opowiem. Znajduję się już w Karpaczu. Jeżeli chodzi o same warunki w mieście, 2 stopnie, więc na górze na pewno złapie nas minus. Trochę śniegu leży, mam nadzieję. Znaczy wiem, że na samym szczycie tak to wygląda. No i co? I zmierzamy do Wangu i będziemy iść właśnie tamtym szlakiem, który startuje z kościoła. Jak widzicie, jestem już na trasie, latareczka odpalona. Przyszedłem już całkiem spory kawałek, myślę kilkukilometrowy. Cieknie ze mnie jak ze świniaka. Tak jestem spocony i zestresowany, bo boję się ciemności, więc idealnie sobie wybrałem podróż. Trasa oblodzona, ale delikatnie, więc raki myślę dopiero na strzesze akademickiej załączymy. No i co? Trasę znam od podszewki. Mogę powiedzieć, że kilkadziesiąt razy już ją pokonałem. I co? I pruję dalej. Zobaczę się z wami niedługo i opowiem w ogóle, kim jestem, co ja tu robię. Za mną już te światełka, nie wiem czy widać. Jest to strecha akademicka. O godzinkę 10 idę. No i co, było lekkie zwątpienie. Przez chwilę zaczął wiać tak straszny wiatr, że mówię: Jezu, tutaj w lesie tak wieje, to co dopiero na górze. I miałem zdecydować czy strzeszę. Widzę, że aż tak bardzo nie wieje, więc pewnie zdecyduję, żeby iść dalej. Widzimy się tam, tam jeszcze trochę pogadam.
Jestem już na Strzesze Akademickiej, udało mi się znaleźć tutaj lekki skrytkę przed wiatrem. Mam nadzieję, że mnie słychać w ogóle. No i co? Widzę, że w środku jest strasznie dużo ludzi. Nagrałem wam widok na Jelenią Górę. Niestety nie mam z sobą kamery, tylko nagrywam dzisiaj telefonem, więc nie mogę tego ograć tak, jak tu jest pięknie. Tak naprawdę, jak widać pięknie wszystkie światła z miasta, jak widać niebo. Ale kim ja jestem? Ja jestem Milan, mam 20 lat, pracuję, uczę się dalej, gram w piłkę ręczną za granicą i podróżuję. Z takich fajnych rzeczy, które robiłem, to teraz łapcie zdjęcia z tego wszystkiego, a więc przebiegłem maraton zimowy przed 18 rokiem życia, biegałem maratony, półmaratony, biegłem tutaj na Śnieżkę, rekord na tej trasie 1,5 godziny, pokonałem triatlon olimpijski i z takich jeszcze ciekawszych rzeczy zwiedziłem trochę, byłem w Stanach, byłem w Turcji, tej azjatyckiej, więc mam zaliczone 3 kontynenty. Myślę, że to tyle na tę chwilę. Jeszcze mi się wydaje, że kilka filmów tutaj nagram, może z takich głupich wypadków, więc trochę mnie poznacie. Ja teraz ładuję kolkę, żeby doładować trochę cukru i zakładam raki i myślę, że atakuję dalej do domu śląskiego. Jestem już na domu śląskim, muszę krzyczeć dosyć głośno, ponieważ jest straszny wiatr. Warunki wcale nie są takie złe. Mam nadzieję, że mnie całkiem słychać. I co, podejmujemy się wejścia na szczyt. Zostało około 300 metrów, tak wyglądają łańcuchy. Wieje wiatr, nie jest aż tak źle. Myślę, że zaraz będę na szczycie i tam wam się przywitam. Jest około godzina 22:10. Siły są, więc przemy do przodu. Tak jak wam nagrałem, jestem na szczycie. Za mną schronisko, tam kaplica. Wiem, że mało widać, ale tutaj straszna mgła. Nie ma widoku też na miasto, co chciałem wam nagrać. Ale co udało się, wyszło 2 godzinki 10 minut. Tutaj podejście ostre, ale jest ciemno i jest biało, więc w ogóle nie wiedziałem, gdzie jestem. Szedłem po prostu, nie wiedziałem, czy jestem w połowie, pod koniec czy coś. No i co? Jemy Snickersa, a w nagrodę popijamy kolką i złazimy, bo jutro o 9:30 do pracy.
Jestem już za Domem Śląskim. No i co? Udało się bezpiecznie zejść. O swoje przemyślenia takie z tego zejścia powiem pewnie w domu i zaczynamy spacerek tą samą trasą do Strzechy. Teraz jeszcze tutaj grzbietem będzie lekkie podejście, a później już z górki. Dokładnie za mną Strzecha Akademicka, 23:15. Wyjmuję sobie kolkę, łyknę sobie Snickersa i złazimy w dół. Mam nadzieję, że chwilę po północy będziemy już przy samochodzie. Wydaje mi się, że usłyszymy się dopiero przy Wangu. Jestem już w mieście. Na Wangu byłem około godziny 23:54, co daje nam godzinę 32 na zejście. Do auta dotrę pewnie za jakieś kolejne 10 minut, co tam da pół godziny różnicy między wejściem a zejściem. Jeżeli chodzi o zejście, praktycznie zbiegałem ze strachu. Wiem, straszne to jest, że boję się ciemności. Mam 21 lat prawie. Całe życie byłem harcerzem, <laughs> więc jest to trochę żenujące, ale i tak jest lepiej. Kiedyś bałem się spać w ciemnym pokoju, a dzisiaj wchodzę sobie na Śnieżkę po ciemku z latarką, samotnie, więc jakiś tam progres cały czas poczyniam. Jeżeli chodzi o takie sprawy techniczne, o raki były dzisiaj obowiązkowe, samo wejście nie. Myślę, że dobry piechur technicznie i doświadczony, którym myślę, że ja jestem. O, na spokojnie by tam wszedł bez raków, jednak zejście dla własnego bezpieczeństwa, jasne, można by było zejść bez, ale z dużym ryzykiem. I co? Pogoda dopisała, wiatru nie było dużo, jedyny minus, no to wiadomo, tam mgła na górze, nie było raczej widać miasta, ale na grzbiecie wszystko było widoczne, ze strzechy wszystko było widoczne, fajnie. Idę do auta i takie podsumowanie to już zrobię w domku.
Jestem już w domu, jest godzina 1 w nocy, czyli cała wyprawa trwała około 5 godzin, razem z dojazdem, który trwał 40, czyli szliśmy koło godziny. Pizza jest już w piekarniku, tutaj herbatka stoi. Jutro na 9 rano do pracy, <laughs> więc trzeba się kłaść powoli. No i co? Tutaj możecie zobaczyć całą traskę, którą przeszedłem, wyświetla wam się pewnie na ekranie, razem z przewyższeniem i kilometrażem. Jeszcze taki dodatek to naprawdę nie było warto dzisiaj iść na siłownię, to też pewnie teraz widzicie, co robiłem. Przycisnąłem trochę nogi. No i co? Liczę, że jakoś jest to fajnie zlepione, fajnie się to ogląda i zapraszam na więcej takich podróży, może lekko mniej zaplanowanych, może niektóre będą trochę bardziej. I co? Dzięki za oglądanie i do następnego.